To jest precyzyjny cyfrowy poziom, który ostatnio szturmem zdobył TikToka. Sprzedano 100 tysięcy sztuk w mgnieniu oka po premierze. Prawie każdy stolarz, murarz i technik montażu go posiada. Podwaja wydajność prac poziomowania i każdy, kto go używa, chwali go. Dzięki silnym magnesom z każdej ze czterech stron kwadratowej obudowy mocno przylega do każdej metalowej powierzchni. Niezależnie, czy montujesz słuchawkę, przełącznik czy sterownik klimatyzacji, poradzisz sobie sam, bez niczyjej pomocy. Duży cyfrowy wyświetlacz oraz strzałki wskazują kąt nachylenia na pierwszy rzut oka. Koniec z powtarzaniem pomiarów miarką, zapewniając idealną dokładność za każdym razem. Obsługuje 360 stopni pomiarów pod wieloma kątami, pokrywając pionowe, poziome i 45 stopniowe kąty, by sprostać różnym potrzebom. Jedno kliknięcie blokuje kąt, a kolejne go resetuje błyskawicznie dla łatwej obsługi. Naciśnij przełącznik dwukrotnie, by wyświetlić linię poziomicy laserowej, zastępując tradycyjne narzędzie, oszczędzając czas i zwiększając precyzję. Wyposażony w port ładowania USB i oryginalny kabel ładujący. W zestawie znajduje się dedykowana torba do łatwego transportu i kompaktowego przechowywania. Nawet początkujący mogą osiągnąć profesjonalne wyniki instalacji, oszczędzając czas i poprawiając wydajność. Kliknij żółtą kartę w lewym dolnym rogu, aby kupić.